Witam wszystkich na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie pyszną roladę serową. Będzie ona z sera żółtego, zaraz zobaczycie, będzie tam jeszcze kurczak i pieczarki. Do przepisu za chwileczkę przejdziemy. A nowych widzów proszę o subskrypcję i wszystkich o komentarze. Komentarze są strasznie potrzebne do budowania tego kanału. Dzięki nim dowiaduję się, czego ode mnie oczekujecie, ale też podkręcę algorytm YouTube'a i częściej wyświetlają moje filmy. To też mój kanał staje się bardziej popularny i jest nas coraz więcej dzięki temu. Więc zaczynajmy przepis. Składniki znajdziecie pod filmem, ale tutaj Wam powiem, mam zwykły żółty ser. Kupcie sobie po prostu jakiś zwykły żółty ser, taki no jaki lubicie. Byle to nie był jakiś wyrób seropodobny, tylko po prostu ser. I ścieramy go na tarce o grubych oczkach. Ser jak widać mam starty, elegancko na wiórki. Teraz dodaję cztery całe jajka. Dodaję trzy kopiaste łyżki majonezu. No, jeszcze trochę. No i to wszystko mieszamy razem. Ok, po chwili mieszania, taka widzicie jest konsystencja, nie dodajemy mąki, nic więcej. Odstawiamy. Bierzemy zwykłą blachę od piekarnika, widzicie taką tu mam blachę. Może tak ją nakręcę. O. No i wykładam całe to ciasto moje, ten mój ser. I rozciągam równą warstwą po całym papierze. Ok, tak to wygląda. Wkładam do piekarnika na dwadzieścia minut, sto osiemdziesiąt stopni i my sobie robimy w tym czasie farsz, który będzie w środku, który zawiniemy. Więc to teraz ląduje w piekarniku. Do farszu potrzebujemy dwie cebule pokrojoną w ko-, pokrojone w kostkę. Ok, cebulę mam załatwioną, teraz zajmiemy się pieczarkami. Na tej samej tarce co ścierałem ser, na grubych oczkach ścieramy pieczarki. Ok, pieczarki mam starte. Teraz zajmiemy się filetem z kurczaka. No więc mam tutaj umyte filety z kurczaka. Biorę sobie taki filet, wykładam, krawam polędwiczkę. Będę go kroił na takie płaty. Grube, jakieś pół centymetra.
Te pół centymetra to maksimum, jeśli chodzi właśnie o te skrawanie. Można by to rozbić tłuczkiem, a to się tam później przerywa, więc mi się wydaje, że lepiej to po prostu tak pociąć. Ok, kurczaka mam pociętego. E, teraz sobie wezmę przyprawę kebab gyros, taką klasyczną, jaką znacie, ale ja mam tutaj bez żadnych konserwantów, jest naprawdę spoko, bez żadnych glutaminianów sodu. Taką sobie poszukajcie, będziecie zadowoleni. Firmy nie będę reklamował, ale kto idzie do sklepu, ten wie, o którą mi chodzi. Ok, tak to zostawiam. Jeśli chcecie, możecie tego kurczaka przewrócić, posypać z drugiej strony, ale moim zdaniem tyle wystarczy tej przyprawy. Ja teraz tak, posypuję to z jednej strony, moim zdaniem to wystarczy, jeśli ktoś chce, może to posypać sobie z drugiej strony i spoko. Ale teraz idziemy na kuchenkę i przygotujemy resztę farszu. Teraz na patelnię dodaję troszeczkę masła. Najlepiej smażyć na maśle, nie na żadnym smalcu, nie na oliwie, nie na oleju, tylko właśnie na maśle, bo później jak nam zastygnie ta rolada, to po prostu to masło też zastygnie i będzie po prostu to bardziej takie twarde i zwięzłe. Jak już masło nam się roztopi, dodajemy cebulę. No i smażymy. Smażymy, aż po prostu będzie miękka i troszeczkę nabierze jakiegoś koloru. Cebula się przyrumieniła. Dodaję pieczarki. Mieszam chwilę. Niech się smażą, one puszczą dość dużo wody, także ze spokojem teraz jeszcze parę minut to będziemy smażyli. Oczywiście pieczarki musimy posolić. Rolady nie soliliśmy nic, ponieważ tam jest sól już w serze, w majonezie, także tam jest nie potrzeba przypraw, ale do farszu jest potrzebny, potrzebny pieprz. I też nie żałować, trochę go tam wkręcić. Wiadomo, jak to wystygnie, będziemy ją jedli na zimno.
To ten smak troszeczkę nam też siądzie i po prostu, żeby to nie było jakieś mdłe albo coś w tym stylu, także trzeba trochę tam przy, tych przypraw wkręcić. Ja jak coś robię z pieczarek, w ogóle z grzybów, to zawsze dodaję sos sojowy, dlatego że on podbija właśnie ten grzybowy smak, więc dwadzieścia pięć mililitrów sosu sojowego. I teraz ja jeszcze do dodania pikanterii, a nie będą tego akurat jadły małe dzieci, dodam sobie przyprawę, taką mieszankę przypraw chili w płatkach. No i ją sobie tutaj wkręcę. Jeżeli nie chcecie mieć pikantne, no to oczywiście nie dodawajcie tego. Ok. No i teraz kwestia taka, żeby to wysmażyć, żeby po prostu odparowała nam ta woda, którą puszczają cały czas pieczarki. No chwilę jeszcze potrwa, parę minutek. To ja to smażę i widzimy się za chwileczkę na stole. Już przełożę sobie kamerę. Więc teraz tak, tutaj mam ciasto na tą naszą roladę. Przewracam je. Ściągam folię, przepraszam, papier. Ze spokojem to się nie rozleci. I teraz ta strona jest taka fajna, błyszcząca. Będziemy smarowali tą stronę. Ok. Układamy piersi z kurczaka. Tu od brzegu. Ok. <clears throat> Teraz wykładam mój farsz pieczarkowy. Równo rozsmarowuję. I tylko na tej części właśnie, tutaj gdzie widzicie, gdzie jest, gdzie są piersi z kurczaka. Teraz przy pomocy tego samego papieru zwijamy naszą roladę. Dociskamy i zwijamy.
I chodzi o to, żeby ten koniec, który nie był posmarowany niczym, on był nadal, on był na samym, na dole, tak? Ten koniec nieposmarowany jest na dole. I tutaj troszeczkę wypadło, ale to są drobiny. Każdemu się zdarzy. Teraz biorę ten papier, biorę tą moją roladę, układam tym y, końcem, który został na końcu, na dół. A zawijam papier jeszcze raz. I teraz wkładam to do piekarnika na trzydzieści minut na sto osiemdziesiąt stopni. Więc widzimy się za jakąś chwilę, jak to wyciągnę. No i roladę wyciągnąłem po trzydziestu minutach, ale teraz ona musi postać i musi wystygnąć. Później ją pokroję i wam pokażę, jak będzie wyglądała. No i ona jest jeszcze delikatnie ciepła, minęło tam chyba ze dwie godziny, ale tak to wygląda. Ja zaraz wam ją pokażę po przekrojeniu, jak to będzie wyglądało. Tak, teraz sobie pokroimy tą roladę. Wiecie, jak na moim kanale to nie jest fit, ale u mnie jest tak. Albo mamy super fit surówki, albo mamy coś, kurde, naprawdę takiego, że <laughs> zobaczcie. Serowa rolada, kurczak i w środku pieczareczki. Zobaczcie, jak to się fajnie kroi, jaką to ma super konsystencję. Proszę. O, tak dobrze widać. I taką, taką przekąskę podacie na stół, to wszyscy naprawdę będą zaskoczeni mile. I wam na pewno rodzina za to podziękuje, bo to jest <laughs> naprawdę dobre, choć mega tu, tuczące, jest tu ser, jest tu majonez, no ja to wszystko rozumiem, ale od czasu do czasu coś takiego można zjeść. No i tak jak już mówiłem, fit to to nie jest, ale danie od czasu do czasu można zjeść i no naprawdę wygląda to fantastycznie i zaraz wam powiem, jak smakuje. Hmm. <laughs> Fajny kurczak, pieczareczki tu elegancko pasują, ciasto też super, no bo ser dobry, więc wiadomo. No naprawdę fantastyczna sprawa. Ja wam serdecznie polecam ten przepis, jakże i inne moje przepisy i zapraszam do subskrypcji i do komentowania na moim kanale. Do zobaczenia.